Hej, witajcie moi drodzy widzowie już w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj muszę wam szczerze powiedzieć, ale raczej nic takiego wam nie przygotowałem. Ale kto wie, może dzisiaj się coś znowu takiego fajnego przydarzy jak w ostatnim odcinku, czyli jak tam, jak tam pamiętam, wieża mi się udała, więc zaczynajmy. I zaczynamy oczywiście od S dwadzieścia sześć i od naszej, naszego ataku. O, i nie wiem, teraz wam powiem w międzyczasie, że teraz jak pominiemy, klikniemy pomiń, to nam przewija do postaci, a nie do ostatniego, y, członka naszej gildii, więc to jest na plus, tak jak to było kiedyś. Wydaje mi się, że to jest fajne. No i możemy zobaczyć właśnie, jak nasza postać sobie tutaj daje radę. No i tutaj przewijamy, no i oczywiście wygrywamy. Przewińmy sobie tutaj, raczej zaakceptujmy i zobaczmy sześć procent. sześć procent zostało, więc już jest do wzięcia, więc już jest pięć procent po moim ataku. Oj, tu już mi się widzę, że ktoś mnie zaatakował niestety. No dobrze. Ja oczywiście pozdrawiam wszystkich. No, pozdrawiam. No, tutaj raczej się nic nie zmieniło w gildii. Ja jestem cały czas drugi jako członku. Tutaj właśnie w rankingu członków. Wejdźmy sobie w wartę. No i dostaliśmy dzisiaj. Oczywiście nie wchodziłem jeszcze. A jest piątek dzisiaj. Jest piątek. O, i też muszę wam powiedzieć w międzyczasie, że można powiedzieć, że już dzisiaj skończyłem też pisać próbne matury. Dzisiaj miałem ostatni. Dokładnie dzisiaj pisałem rozszerzony przedmiot i była to chemia. Była to chemia. Może jeszcze się zobaczy, może będzie to jeszcze biologia, ale to w przyszłym czasie. Zobaczmy, tutaj widzę, że nic ciekawego nie ma. O, to też tak między, możecie też mi napisać w komentarzu, jeżeli też pisaliście, to jak wam poszło. Oczywiście, jeżeli takie osoby się znalazły. Dobrze. Tutaj sobie musimy wziąć, bo widzę, że nie mamy miksturki dużej na siłę. Ja tutaj taką zamienną jedynie miałem jedną. No to oczywiście sprzedajemy. Troszkę grzybków tam się też nazbierało. No ale widzę, że coś nam nie wchodzi niestety. Spróbujmy sobie jeszcze raz.
I jeszcze raz. I chyba teraz ostatni raz spróbujemy, może się uda. No niestety się nie udało. Nie usta-, nie udało się, często się udawało nawet za pierwszym razem, no ale dzisiaj tak już niestety jest. Tutaj mamy za dwa dni, no to sobie zostawmy. Bo i tak mi to jest bez różnicy, czy dostanę średnią, małą, czy najmniejszą, i tak będę miał pięćdziesiąt procent maksimum. Więc tak, weźmy sobie misję. Dzisiaj żadnego eventu nie mamy. Ostatnio był event chyba grzyba, jak pamiętam, więc wydaje mi się, że jutro, jutro już chyba może być expa, bo już dawno go nie było dosyć, więc chyba tak już będzie. Się, wy już na pewno o tym wiecie, bo już pewnie i tak wam wrzucę to w weekend. I spójrzcie też, co się tutaj pozmieniało. Nie pamiętam, czy twierdza na dziesiątym poziomie już była w ostatnim odcinku, ale chyba tego jeszcze nie było. Tu mi się kwatery robotników na dziesiąty ulepszyły. Tutaj też oczywiście chatę drwala, kamieniołom. No tak poza tym teraz sobie ulepszę fortyfikację jeszcze dwadzieścia godzin. Mogę pominąć za sto dwadzieścia dwa dwa grzyby, ale na pewno tego nie zrobię. No i teraz trzeba też jeszcze sobie tutaj zrekrutować. Tylko czekajcie, właśnie zapomniałem, może by kogoś ulepszyć. To ulepszymy tych żołnierzy. I tak kiedyś będzie trzeba to zrobić. A spróbujmy może zaatakować kogoś. O, można spróbować, tylko... A właśnie, poziom sześćdziesiąty drugi. Więc ilu by tu wystawić? Ile by tu wystawić? Znając życie i tak źle trafię. A w ogóle zobaczmy, ile kosztuje jeden. Jeden kosztuje osiemdziesiąt pięć. Ja, no to teraz mało, kiedyś było więcej. Więc może nie musimy sobie tutaj... No jak to? Zabrakło mi słowa. Żałować. Więc tak, dwadzieścia pięć by ich było, więc byśmy stracili dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt, to niecałe, niecałe dwa i pół, więc i tak no ponad tysiąc, ponad tysiąc tego kamienia, bo na, na drewno nie patrzę, więc chyba weźmiemy sobie wszystkie tak dla pewności. Albo nie, wszystkich może nie, dwadzieścia już niech będzie równo. No i zobaczmy, czy się uda. Ja dawno nie atakowałem, więc zobaczymy. O, i tu jest właśnie, też wam nie mówiłem ostatnio, teraz możecie zobaczyć, co się pozmieniało. Tutaj mamy liczbę, ilu naszych, tu jest dokładnie wojowników zostało. Kiedyś tego nie było i to właśnie było nie wiadomo ilu nam zostało. Teraz możecie zobaczyć, czy też wygram. No tu spokojnie. A już się przestraszyłem, że nie ma. I to właśnie chodzi o to, że jest, jak jest jedenasty, to on raczej powinien za... powinien... Właśnie, powinien wygrać. I wygraliśmy, dostaliśmy ileś tam tego wszystkiego. Siemka bebek. I zaatakujmy sobie jeszcze kogoś. Może niech będzie to Black Wolf. No niestety przegraliśmy. I wejdźmy sobie tutaj. O, może by się nam dzisiaj udało, chociaż teraz jak nie mam tej miksturki, to wątpię. No właśnie, niestety siedem procent, więc trochę, trochę słabo.
No i tak, tutaj się w wieży nic nie pozmieniało. Yy, Ten ekwipunek też się staram wymieniać. Tutaj jak widzicie trochę jest też z tymi klejnotami. Co mogę, to włożę. No i tutaj już tak fajnie nie jest, jak było kiedyś. No, pół H P to jest maksimum, ile mu zabieram. No więc niestety tak jest. Wrzućmy może jeszcze sobie coś tutaj do W C. O, niech będzie to. A i myślałem, że się może by jeszcze trafiło mikstura na siłę, ale zobaczmy. Zobaczmy pięćset, czyli już mamy równą połowę. No i wrzućmy sobie to. To oczywiście sprzedajemy. I przechodzimy dalej. A nie, nie przechodzimy dalej, tylko idziemy losować do naszego koło losu. Koło losu. Dzisiaj tego nie robiłem. I zobaczmy, co tu nam się trafi. No, było blisko. Chociaż nie, już <laughs> raczej blisko nie jest, już prawie połowa minęła. No więc trudno. Niestety dostaliśmy to, co dostaliśmy. Też możecie zobaczyć, że już nie kupowałem sobie gryfa, miałem tego Raptora. Teraz może sobie kupię. No właśnie, tysiąc trzysta grzybów już mam tutaj na zbyciu. sto dwadzieścia pięć, więc mi zostanie sto, więc nie mam co się martwić, na event mi zostanie. Więc przechodzimy teraz na W jeden i zobaczmy, czy to wygramy. I wygraliśmy, wygraliśmy. Tu nam zostało siedemdziesiąt siedem procent w naszym... To jest masażysta z masarni, to już chyba jest dziesiąte, nie, to jeszcze chyba nie jest dziesiąte, to jest siódmy, to jest siódmy. Ja oczywiście pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich. Nie pozdrawiam, tylko pozdrawiam. E, więc tak, weźmy sobie naszą wartę i zbrojownię, zobaczmy, czy coś tutaj jest ciekawego. No tutaj też nie ma nic ciekawego, może będzie jakaś mikstura, no i jest, i jest akurat. Ale tutaj tak raczej już mieliśmy, więc się nie przyda, może za... A niestety za piętnaście grzybków. Dobrze, tutaj też sobie kupimy coś, jak już tu jestem, to weźmy sobie to i wrzucimy sobie do W C. Jak pamiętam, zobaczymy, ile tutaj mamy. O, a akurat się złożyło, że dzisiaj będzie też losowanie, to może zaraz ja tutaj może weźmę, wezmę sobie najpierw misję. No i weźmy sobie tu strzała di Acapurel Arena. Zaatakujmy. No i wygraliśmy. Wejdźmy sobie do naszej twierdzy. Tutaj jest, jak wcześniej też widzieliście, troszkę słabiej mi idzie. Tu akurat dopiero buduję chatę drwala na dziesiąty poziom, więc jest trochę, yy, trochę czasu w plecy, można powiedzieć. Tutaj może by kogoś zaatakować.
No tutaj to nie ma szans raczej. Tu nie ma szans. O, tutaj to tym bardziej, bo widzę, że już jest bardziej ulepszona fortyfikacja. Właśnie na ten poziom będzie mi się ulepszał. Ulepszała ta właśnie moja na S dwadzieścia sześć, czyli już tutaj ta, dobudowuje mi się ta wieżyczka. Ale na chwilę obecną nic nie możemy zrobić. No teraz musimy czekać no prawie pięć minut, więc się raczej nie opłaca. I zaatakujemy sobie teraz portal. Portal zostało mu pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery, więc tak sobie. Wieża oczywiście niezmieniona. A ja cały czas tutaj mam problem z tym smokiem ciemności. No i nie daję zbytnio sobie z nim rady. No jak widzicie, jednak jeszcze będę musiał troszkę czasu pocze-, poczekać, żeby mi się z nim udało. Więc sobie jeszcze zalosujmy coś w kole losu. Może tu się trafią trzy grzybki. Na pewno by mi się, o, wtedy by mi się w sumie zwróciło za... No aj, blisko było. Zwróciłoby mi się za lochy. No ale niestety tak nie jest. To co, przechodzimy teraz do, do W C, do W C. Tutaj już niestety nie jest tak fajnie jakby to, jak jest na S dwadzieścia sześć, bo tutaj nam może wypaść zwykły itemek, więc tak już niestety jest. No i tak jak właśnie się teraz stało. Niestety. Niestety to sobie sprzedamy. I co? I chyba zostało nam już nic, nic nam nie zostało, więc przechodzimy do wiadomości. Wiadomości tu jest mało, dokładnie dwie. Nuklearny Janusz, pozdrawiam. Najpierw siema, pozdrawiam, ja również Ciebie pozdrawiam. Voltox, S F Game, odcinki Level Hard. Pozdrawiam Cię, Voltox, i fajnie, że tak pisze, że one, myślę, że Ci się podobają. Przejdźmy sobie teraz na W jeden. Tu już też aż tak dużo nie ma, więc dzisiaj raczej szybko będzie z tymi wiadomościami. Siema, w tarczy nie ma miejsca na slot nigdy. No to wiem, to właśnie wspominałeś, jak ja już mówiłem właśnie o tej tarczy, że niestety mi się nie trafiło z tym gniazdkiem, no ale dopiero potem sobie uś-, tobie sobie uświadomiłem, że no nie może być. Właśnie jak przeczytałem twoją wiadomość, więc dzięki za to, że mi przypomniałeś. I oczywiście pozdrawiam. Perełka, odcinek. Oglądam wszystkie odcinki i wychodzą ci naprawdę zaj... No i tutaj macie właśnie gwiazdeczki. Nagrywasz jeszcze jak tak, pozdrów na odcinku. Tak, nagrywam właśnie teraz. I pozdrawiam ciebie, Perełka. E, mogę do waszej gildii? No myślę, że tak, chociaż masz osiemdziesiąty pierwszy poziom, to jednak widzę, że byłby problem, więc byłby problem, więc ja ci powiem tak, to co w sumie mówię każdemu, więc na, najlepiej napisz do przywódcy albo do oficerów, oni tam zadecydują, co z tobą zrobić. Oglądam wszystkie odcinki, są tutaj kolejne niecenzuralne słowo, weź pozdrów na odcinku. To tak, pozdrawiam ciebie, ciebie Olomp, Olom... Czekaj. Olompombi. Nie, nie, nie mogę tego rozczytać. Mniejsza z tym, ale Ciebie pozdrawiam. Ty oto użytkowniku Huberciuk sześćdziesiąt dziewięć. Jestem twoim fanem i łapkuję, subskrybuję nowy kanał. Dobry, mam staty i E Q. Odpisz, pozdrawiam. Ja również pozdrawiam. I właśnie takim powinieneś... Yy, źle. Takim, ka-, każdy powinien być takim widzem, jakim ty jesteś, więc bardzo się cieszę, że mam takich widzów właśnie. A co do E Q i statów, to sobie zobaczmy. Tutaj gratuluję Markowu, y, który wbił dwie-, dwieście pierwszy poziom. Zobaczmy sobie. Wytrzymałość. Ehehe. No tak, ja bym na twoim miejscu raczej wymienił te, ten hełm, bo masz troszkę za dużo wytrzymałości. E, I tutaj raczej bym się postarał, żeby dostać klejnot na inteligencji, wtedy byłoby dobrze. O, tutaj widzę, że masz fajne potki, to na pewno na plus idzie. A tak chyba poza tym to dobrze, mi się wydaje. I wydaje mi się, że chyba to tyle. Wszystkie wiadomości wyczytałem, chyba wszystkie. Tutaj oczywiście ta pierwsza się nie liczy, bo to jest ta moja. Ale to możecie sobie sami zobaczyć. A tak poza tym to chyba raczej nic się nie zmieniło od tego, tego ostatniego odcinka. Aktualizacja, co wam mówiłem, jest cały czas, czyli te niektóre zmiany wprowadzone. O, też jak już się, właśnie mi się przypomniało. E, Nie wiem, czy też wiecie, ale została też wprowadzona aktualizacja, e, aplikacji na Androidzie. Nie wiem, czy też na jest na Windowsie, ale wiem, że na Androidzie jest, bo ja się dowiedziałem. Tutaj kolega w gildii napisał, który nie pamiętam jak, e, kto to dokładnie, ale oczywiście go pozdrawiam. E, I właśnie dzięki temu mogłem sobie ją ściągnąć, bo wcześniej, jak wiecie, mo-, miałem tą poprzednią, ale teraz już sobie tą ściągnąłem, bo, e, już na tej wersji klasycznej można też wchodzić na twierdzę i do naszego koła losu. Koła losu, czyli o tutaj. Więc jeżeli macie Androida, czy tam, e, nie wiem, czy też jest na iOSie i czy tam Windowsa, więc polecam wam ściągnąć. I my się widzimy, a raczej słyszymy w kolejnym odcinku, więc trzymajcie się, pozdrawiam was i strzała!